Cieszymy się, że Państwo wybrali naszą wystawę, jako że w Wojniczu tyle się dzieje, że o tej samej porze w kinie Wawel jest jeszcze impreza. Szanuję wszystkich tych, którzy wybrali naszą wystawę, a spieszą się też tam, dlatego zaczynamy. Chciałbym serdecznie przywitać wszystkich Państwa, bez, ale szczególnie wyróżnić pana burmistrza, którego tu dziś jeszcze widziałem gdzieś, jeszcze jest, i go serdecznie przywitać, że nas zaszczycił swoją obecnością. Dla nas to jest ważne z różnych powodów, pan burmistrz też wie z jakich, jako że myślę, że jest fajnie. Natomiast y, chciałbym Państwu powiedzieć, jako że y, pracownia fotograficzna, w tej chwili Fotoklub Fotum trwa już trzynaście lat i muszę to powiedzieć, że, że nie zaistniałaby bez tego, gdybym trzynaście lat temu nie spotkał Krzysztofa Stusa, y, no człowieka wyjątkowego, y, jeśli chodzi o profesję swoją, fotografię, o charyzmę swoją, osobowość, przede wszystkim uczciwego faceta, od tego zacznijmy, który zaraził swoją pasją, przepiękną pasją, dziesiątki, a nawet doliczyliśmy się koło setki w ciągu tych trzynastu lat, trzynastu lat ludzi, którzy tworzą, spełniają się w fotografii artystycznej. I to muszę głośno powiedzieć, dlatego że różnie to bywa. Przez lata różnie byliśmy oceniani. A uważam, że to jest bardzo ważne, że wychował, że wychował fajnych ludzi, wrażliwych yy, i którzy są dumą Wojnicza. Proszę Państwa, pracownia to jest najtańsza promocja Wojnicza. Pracownia kosztuje rocznie mniej więcej w granicach sześciu tysięcy utrzymanie tej pracowni. Mają dziesiątki tysięcy kliknięć na swoją stronę internetową. I muszę to powiedzieć głośno, że to jest najtańsza inwestycja w kulturę. W tym wypadku w tą pracownię to jest najlepsza inwestycja, jaką można sobie życzyć. Ja tu się nie będę wymęczał, tu za mną stoi wszyscy, wszyscy ci ludzie, którzy wy-, wystawiają. Popatrzcie, to są już dostojni panowie, piękne dziewczyny. I niech się chwalą tym, co robią. A do mikrofonu chciałbym poprosić pana Krzysztofa.
Dziękuję. Dobry wieczór Państwu. Bardzo miło mi Państwa powitać. Cieszę się, że tak licznie. Mam ściągę, muszę otworzyć. Nie będę długo przemawiał. Chciałbym pokrótce przedstawić wszystkim autorów i, i podziękować osobom, które przyczyniły się do Zaistnienia i powstania tej wystawy, więc najpierw panu Stefanowi Wełnie, który no, pomimo różnych przeciwności losu i pomimo trudnych czasów, jak wiemy wszyscy, jest kryzys, jest źle, jeśli chodzi o inwestycje w cokolwiek, a w kulturę zwłaszcza, no jakoś udało się stworzyć i zaprezentować Państwu to, co, co Państwo widzą na ścianach. Nie stałoby się to również bez udziału pana burmistrza, który jakby no, dał nam błogosławieństwo i jesteśmy, istniejemy, trwamy, działamy i robimy swoje. Także bardzo dziękuję szczególnie tym dwóm osobom, panu Stefanowi i panu burmistrzowi za całokształt. Cóż mogę powiedzieć więcej? Ta wystawa, szanowni Państwo, jest wyjątkowa, tak napisałem we wstępie, jest inna. To jest wystawa już nie uczniów moich, to jest wystawa autorska, bardzo indywidualna, bardzo osobista i dojrzała. Prace, które Państwo oglądają, to nie są już próby, jakieś próby bycia artystą, próby szukania czegoś w fotografii, w tej dziedzinie sztuki. To są zdjęcia już dojrzałych, gotowych, że tak powiem, artystów, jeśli chodzi o tą dziedzinę sztuki. Oczywiście ci autorzy, którzy wiszą na ścianach, tak w cudzysłowie, <laughs> proszę Państwa, to są osoby wielokrotnie nagradzane na różnych konkursach międzynarodowych, fiapowskich, na konkursach tutaj ogólnopolskich, innych. Prace, które możemy oglądać, są starannie przemyślane, są perfekcyjne w każdym calu. Nie ma przypadku w żadnym ze zdjęć. I tak bym prosił, żeby na to patrzeć, żeby do każdego zdjęcia podchodzić w sposób taki indywidualny i całościowy. Nie ma elementów na tych zdjęciach, na tych obrazach, które byłyby zbędne. To są zdjęcia dojrzałe, to są zdjęcia, które wyrażają w jakiś sposób każdego z nich. No ale żeby Państwu przybliżyć osoby, autorów, muszę ich przedstawić. Spisałem sobie ich, bo jest dużo strasznie. <laughs> Oczywiście to nie wszyscy, bo nasza grupa Fotum liczy w tej chwili około dwudziestu sześciu osób. Natomiast to są wybrani z wybranych, najlepsi. To jest piętnaście osób w tej chwili na wystawie. Zresztą boję się, że gdyby było trzeba więcej zamieścić, to nie zmieścilibyśmy na tej małej sali. Niemniej Niemniej jest ich tylu, każdy ma po trzy prace. Tytułu wystawy nie będę zdradzał, <laughs> myślę, że, że, że na pewno troszkę intryguje, ale niech tak zostanie, może to lepiej. No i cóż, zanim przedstawię kolegów, fotografów, artystów, już tak mogę śmiało i uczciwie powiedzieć, chciałem podziękować jeszcze Tadeuszowi Apriasowi. Nie ma go dzisiaj niestety. Wczoraj spędził cały wieczór z nami i w zasadzie układ tych zdjęć, aranżacja, która znakomicie podkreśla tematykę i różnorodność tych prac, no to jest jego zasługa. Mistrzowski dobór zdjęć, mistrzowski układ. No Państwo myślę sami to będą w stanie ocenić. A teraz przejdźmy do autorów. Ja ich przedstawię w kolejności chaotycznej, że tak powiem. <laughs> Alfabet jakby nigdy nie był moją mocną stroną, więc <laughs> zaczniemy od osoby komisarza wystawy, czyli Macieja Babiarza. Gdzie jest Maciej? Maciej Babiarz, jak Państwo zobaczą, zajmuje się fotografią portretową i jest mistrzem impresji, co na pewno Państwo zauważyli. <laughs> Kolejna osoba, Grzegorz Wójcik. Grzegorz Wójcik, reportaż, znakomity portret. Polecam pracę. Następna osoba to Krzysztof Gołąb. Gdzie jest Krzysiek? Jest. <laughs> Krzysztof Gołąb zajmuje się fotografią socjologiczną i pejzażową. W zasadzie też polecam. No, musiałem przy każdym to mówić, ale Państwo wybaczą, <laughs> będę pomijał. Katarzyna Klisiewicz. Oto ona. Fotografia narracyjna i socjologiczna. Jacek Józefczyk. Tutaj. Fotografia kreacyjna i fotografia eksperymentalna. Krzysztof Gałek. Fotografia kreacyjna i fotografia formy. Dokładnie, autor zdjęcia roku. <laughs> Bo nie wiem, czy Państwo wiedzą, tworzymy sobie takie wewnętrzne konkursy wśród siebie i wyłaniamy co miesiąc zwycięzcę jednego zdjęcia. I, i każdy miesiąc jest jakby naznaczony jednym zdjęciem, które wygrało konkurs wewnętrzny miesięczny. Po dwunastu miesiącach robimy konkurs roczny. I spośród tych wygranych dwunastu wybieramy jedno najlepsze. No, Krzysztof Gałek wygrał ostatni konkurs dwa tysiące dwunastego roku, dlatego trzeba go szczególnie pochwalić.
Maciej Zgraja. Maciej Zgraja, proszę Państwa, fotografia pejzażowa i tak zwane street photo. Czyli street fotografia to jest taka uliczna bardziej. Andrzej Sacha. Gdzie jest Andrzej? O! <laughs> Andrzej ma jeszcze inną fuchę, musi robić zdjęcia, więc <laughs> jest tutaj. Andrzej zajmuje się fotografią krajobrazową i przyrodniczą. Elżbieta Pomykacz. Najmłodsza członkini naszego, naszej grupy, ale bardzo twórcza, zajmuje się fotografią portretową, fotografią studyjną i fotografią aktu. Tak. Trzeba brawa dla tej pani. Angelika Habel. Oto ona. Angelika zajmuje się głównie fotografią kreacyjną i portretem. Marek Skruch. Znakomita fotografia pejzażowa, znakomita fotografia przyrodnicza. Yy, także polecam również. Kolejna osoba to Karol Kurtyka. Karol zajmuje się fotografią formy i fotografią pejzażową. Yy, kolejna osoba to Rafał Pater. Jego niestety nie ma dzisiaj. Yy, no ale myślę, że jest jego szanowna małżonka, że tak powiem, więc może od niego, za niego odebrać laury. Znakomity autor znakomitych prac, zajmuje się fotografią kreacyjną i narracyjną. Następna osoba to Michał Nosek. Michał Nosek, świetna fotografia kreacyjna, fotografia socjologiczna i również przyroda, bardzo wszechstronny autor. <laughs> No i na koniec ja. No, ja myślę, że nie muszę tłumaczyć, jakie prace umieściłem tutaj, <laughs> jakiego gatunku. Myślę, że Państwo zgadną. Oczywiście muszę powiedzieć jedną rzecz. To jest w historii pierwsza wystawa, w której ja jako instruktor biorę udział. Nigdy do tej pory nie, nigdy dotąd nie brałem udziału w wystawach. Uważałem, że mm, trzeba poczekać. Ten moment uznałem za optymalny, idealny na to, żeby zaprezentować swoje prace na tej samej płaszczyźnie z moimi, że tak powiem, kolegami.
Byłymi uczniami, tak. <laughs> Bo już w tej chwili nie można powiedzieć, że to są stricte uczniowie. Każdy, każdy jest na tyle dojrzały i na tyle świadomy tego, co tworzy, że jakby ich prace no, robią, mówią same za siebie. No i osiągnięcia, które, którymi dysponują i dysponujemy razem jako, jako grupa Fotum. No myślę, że, że na, na osobach, które wiedzą, o, o czym mówię, bo mówię i o wyróżnieniach, i o medalach fiapowskich, złotych, srebrnych, brązowych i innych rzeczach. No myślę, że na tych osobach, które mają świadomość tego, robią wrażenie. Także jeszcze raz brawa dla wszystkich autorów i dziękuję Państwu. A, przepraszam. Jeszcze oddaję głos jednemu z członków. <laughs> Jacek Józefczyk chciałby kilka słów w imieniu całej grupy również powiedzieć. Dziękuję.
Witam Państwa serdecznie. Postaram się mówić krótko i z sensem. Pozwolicie, że po, posłużę się lekką ściągawką. Niestety nie mam jeszcze takiego doświadczenia w wystąpieniach publicznych jak, jak, jak moi przedmówcy, więc e, witam jeszcze raz bardzo serdecznie. E, spotykamy się tu na wystawie piętnastu fotografów, można powiedzieć, że niezłych fotografów i niezłych aparatów. E, witam w imieniu członków e, Fotoklubu Fotum z Wojnicza, wszystkich przybyłych na wystawę fotografii, dwa co najmniej. E, miło nam Państwa gościć w Galerii Findrówka, w miejscu, gdzie mogliśmy dzięki uprzejmości Gminnego Ośrodka Kultury oraz Urzędu Gminy Wojnicz zaprezentować swoje prace. Dziękujemy również panu Krzysztofowi Stus za nadzór nad przygotowaniem wystawy. Cieszymy się, że pomimo różnych zawirowań geopolitycznych oraz nie do końca zrozumiałych argumentów, to dzisiejsze spotkanie mogło dojść do skutku. Drodzy Państwo, przyszło nam żyć w takich czasach, kiedy zrobienie zdjęcia to z pozoru nic skomplikowanego. Wystarczy nacisnąć przycisk i już. Pojęcie fotografii niestety mocno się zdewaluowało w dzisiejszych czasach. Każdy z nas ma telefon komórkowy, przy pomocy którego można wykonać zdjęcie i wrzucić do sieci lub zasypywać znajomych na portalach. Codziennie w sieci ląduje miliony zdjęć, ale czy zwracamy na nie uwagę? Zastanawialiście się, ile czasu, zaangażowania, wiedzy i sił potrzeba do wykonania tego właśnie zdjęcia. Niejednokrotnie jest to wiele prób i godzin spędzonych, aby wykonać właśnie jedno zdjęcie, uchwycić ten kadr. Ktoś kiedyś powiedział, to, że kupisz skrzypce, sprawia, że jesteś człowiek, człowiekiem, który kupił skrzypce. To, że kupisz aparat, nie sprawia, że jesteś od razu fotografem.
Prezentowane tutaj zdjęcia przedstawiają indywidualizm każdego z nas. Styl, technikę, przemyślenia, metafory. Nie ma wspólnego mianownika, który mógłby je wszystkie połączyć. Sztuka bez odbiorcy nie istnieje, dlatego podwójnie, podwójnie cieszy wasza obecność. Cieszy, cieszymy się, że są takie miejsca i ludzie, dzięki którym można namacalnie poobcować ze sztuką. Zapraszam do zwiedzania ekspozycji i rozmów z naszymi fotografami. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do zwiedzania ekspozycji. Oraz e, na lampkę wina do tutaj pokoiku obok, kameralnego. Oraz znajdują się również katalogi do pobrania darmowe, aczkolwiek wiecie, że e, niestety w dzisiejszych czasach no, sztuka jest słabo dofinansowana. E, pod okniem, pod oknem znajduje się taka mała puszeczka. Jeśli mielibyście ochotę i chęć, możecie nas wesprzeć. E, pieniądze zostaną przeznaczone na materiały fotograficzne. Muzyka, która prezentowana jest w tle po moim przemówieniu, e, jest autorstwa tarnowskiego e, muzyka demosceny Schiz. Cokolwiek to znaczy.
Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos? W takim razie zapraszamy na lampkę wina i na oglądanie wspaniałych zdjęć. Jeszcze chciałem powiedzieć, że wystawa będzie czynna przez miesiąc kwiecień i będą dyżury niedzielne od godziny dziesiątej do godziny szesnastej, czyli będzie można spokojnie przyjść i kontemplować na wystawie. Dobrze? Zapraszamy wszystkich. Dziękuję.